Amerykańska pisarka i poetka Elsa Barker, będąc w Paryżu w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, zaczęła otrzymywać przekazy od zmarłego. Tym zmarłym okazał się być jej znajomy, sędzia David Patterson Hatch, który odszedł ze świata żywych kilka dni wcześniej w Kalifornii. W ciągu kilku następnych lat Elsa Barker spisała w ten sposób sto trzydzieści pięć wiadomości w formie listów przekazanych jej przez zmarłego sędziego Hatcha przy pomocy pisma automatycznego. Listy te zawierają wiele ciekawych informacji o tym, co jest po drugiej stronie życia. Zawierają także pewne informacje o Jezusie. Posłuchajmy wybranych fragmentów tych listów. Patrząc ponownie, zobaczyliśmy, że prawie wszyscy patrzyli w jednym kierunku. Patrzyliśmy także razem z innymi i zobaczyliśmy wielkie światło, podobne do słońca, tyle że było bardziej miękkie i mniej oślepiające niż słońce materialne. To, powiedziałem do chłopca, to właśnie widzą ci, którzy widzą Boga. A teraz mam ci coś dziwnego do powiedzenia, gdyż gdy patrzyliśmy na to światło, powoli kształtowała się między nami a nim postać, którą zwykliśmy postrzegać jako Chrystusa. Uśmiechał się do ludzi i wyciągał do nich ręce. Potem scena się zmieniła i miał na lewym ramieniu baranka, a potem znowu stał jak gdyby przemieniony na górze. Potem przemówił i nauczał ich. Mogliśmy usłyszeć jego głos, a potem zniknął nam z oczu. Praktyka obchodzenia Bożego Narodzenia jest dobra, jeśli nie zapomina się o prawdziwym znaczeniu tego dnia. Dla niektórych oznacza to narodziny w świecie ducha pokory i miłości. Lecz choć miłość i pokora nawiedzały świat przed pojawieniem się Jezusa z Nazaretu, to jednak nigdy wcześniej ani później nie przybyły z większą mocą niż wtedy, gdy przybyły do Judei. Nie ma znaczenia, czy stajnia w Betlejem była rzeczywistością fizyczną czy symbolem. Wczoraj wieczorem, po odwiedzeniu różnych miejsc na ziemi, udałem się do jednego z najwyższych chrześcijańskich niebios. Być może w żadnym innym momencie nie poszłoby mi tak łatwo, gdyż moje serce było pełne miłości do wszystkich ludzi, a mój umysł był pełen idei Chrystusowej. Często widywałem tego, którego nazywają Zbawicielem ludzi, a ostatniej nocy widziałem go w całym jego pięknie. On także zstąpił na jakiś czas do świata. Zastanawiam się, czy uda mi się sprawić, że zrozumiesz? Miłość Chrystusa jest zawsze obecna w świecie, ponieważ zawsze są serca, które utrzymują ją rozpaloną. Gdyby idea Chrystusa jako Odkupiciela kiedykolwiek osłabła na świecie, prawdopodobnie wróciłby tam i na nowo rozpalił płomień w ludzkich sercach.
Ale cokolwiek mówią autorzy statystyk, idea ta nigdy nie była bardziej realna niż obecnie. Wczoraj wieczorem stałem w wielkim kościele, gdzie setki chrześcijan klęczało w adoracji Jezusa. Będąc na ziemi, stałem w kościołach w Wigilię Bożego Narodzenia, jako człowiek wśród ludzi. Ale wczoraj wieczorem widziałem rzeczy, których nigdy wcześniej nie widziałem. Zaprawdę, gdzie dwóch lub trzech gromadzi się w imię jakiegoś proroka, tam on jest pośród nich, jeśli nie zawsze w swoim duchowym ciele, to przynajmniej w woni swego współczucia. Jezus z Nazaretu jest rzeczywistością. Jako ciało duchowe, jako Jezus, który mieszkał w Galilei, istnieje On w przestrzeni i czasie. Jako Chrystus, wzór człowieka duchowego, istnieje w sercach wszystkich mężczyzn i kobiet, którzy budzą w sobie tę ideę, jest światłem, które odbija się w wielu lustrach. Któregoś dnia pisałem o adeptach i mistrzach. Jezus jest typem największego mistrza. Jest czczony we wszystkich niebiosach. Uchwycił prawo i odważył się nim żyć, dając jego przykład. A kiedy powiedział: Ojciec i ja jedno jesteśmy, wskazał drogę, dzięki której inni ludzie mogą urzeczywistnić w sobie mistrzostwo. Kiedy piękna istota zabiera cię na spacer po tak zwanych koniczynowych łąkach nieba, jesteś pewny, że jesteś jednym ze współdziedziców całego wiecznego majątku. Piękna istota dobrze zna Chrystusa chrześcijan. Myślę, że piękna istota zna wszystkich wielkich mistrzów, wcielonych i bezcielesnych. Wszyscy nauczali o nieśmiertelności w tej czy innej formie, ale oddając sedno. Piękna istota poszła ze mną wczoraj wieczorem do najwyższego nieba chrześcijan. Gdybym miał ci opowiedzieć wszystko, co widziałem, mogłabyś się bardzo spieszyć, aby tam pójść i zobaczyć to na własne oczy, a nie wolno ci jeszcze przez długi czas opuszczać ziemi. Musisz uświadomić sobie nieśmiertelność, będąc jeszcze w ciele, i sprawić, by inni to zrozumieli. Opowiadałem ci o mniejszych niebiosach, do których udają się ledwie dobrzy ludzie. Lecz namiętnie pobożni, miłujący Boga osiągają wyżyny kontemplacji i ekstazy, których nie były w stanie opisać słowa języków świata. Z piękną istotą u mego boku doznałem tej ekstazy ostatniej nocy, kiedy ty spałaś.
Tym, którzy cierpieli w tej wojnie, czy to z powodu ran ciała, czy ran duszy, czasami wydawało się, że Chrystus chrześcijańskiego świata odwrócił się i odszedł, być może do innej gwiazdy, gdzie jego nauka mogła być zrozumiana, a jego prawo miłości stało się rzeczywistym wpływem na życie i serca ludzi. Ale Chrystus, który umarł, aby nauczyć ludzi, jak żyć, nie opuścił świata w tej godzinie próby. Jest tym samym Chrystusem miłości i współczucia. A ktokolwiek próbuje umieścić na jego miejscu Chrystusa nienawiści i braku litości, bluźni jego świętemu imieniu i pewnego dnia zapłaci straszną karę za to bluźnierstwo. Widziałem twarzą w twarz Chrystusa, który chodził po świecie w Galilei. Czy jesteście zaskoczeni wy, chrześcijanie, którzy macie nadzieję zobaczyć Chrystusa, gdy umrzecie? Dlaczego ja miałbym go nie zobaczyć? Czyż nie służyłem za życia i w śmierci? Czyż nie służę teraz najlepiej jak potrafię? Tak, widziałem Chrystusa. Spodziewajcie się, że przyjdzie ponownie w obłokach nieba z mocą i wielką chwałą, choć może nie chodzić po ziemi ponownie w materialnej formie. Po co miałby chodzić po ziemi teraz w śmiertelnym ciele, skoro coraz więcej mężczyzn i kobiet otwiera swój duchowy wzrok, aby mogli go zobaczyć, będąc wciąż w szatach ciała? Opowiedziałem wam o pięknej istocie na polach bitew, a teraz chcę wam opowiedzieć o Chrystusie na polach bitew. Nigdy nie bał się bólu ten Syn Światła, który pokazał drogę bólu kurczącym się duszom ludzi. Krzyż Chrystusa jest żywą istotą, a jego moc będzie odczuwalna coraz bardziej, gdy zmęczony świat odzyska siły po chrzcie krwi. Niejedna dusza w ostatniej godzinie agonii ujrzała Chrystusa. Wiele dusz we Francji, w Belgii, w Polsce i na wzburzonym wojną morzu rozpoznało przyjaciela, który trzyma się bliżej niż brat. Niejedna matka widziała w prawdziwej wizji swojego umierającego syna podtrzymywanego przez Chrystusa. Katoliczka, protestantka, wolnomyślicielka, wszystkie one wzywały syna Maryi, aby pocieszył ich synów w ostatniej chwili grozy i później. Wczoraj we wrzeszczącym piekle w Belgii widziałem człowieka, zwykłego żołnierza, który odszedł prosto po śmierci na wysokie miejsce poza nawet astralnym zamętem, ponieważ umierając wezwał Chrystusa wiary swojej matki, aby zabrał go z walki do nieba pokoju ponad światem. Wielu poszło tą drogą od czasu rozpoczęcia tej próby ognia, ale więcej pozostało poniżej. Niewielu ma wystarczająco wiary, aby odbyć wielki lot. Jakąkolwiek religię wyznajesz, niech zawiera ona Chrystusa i krzyż Chrystusa.
Jakie inne pocieszenie może znaleźć dusza, która czuje swój ból i odczuwa straszną sumę bólu świata w tym czasie? Filozofia jest dobra. Nazywałem siebie filozofem, ale miłość jest najwyższym osiągnięciem filozofii, a Chrystus jest najwyższym osiągnięciem miłości. Mówią o nowej religii, jakby miłość Chrystusa była starą i wyczerpaną miłością. Miłość Chrystusa odradza się, gdy w błysku oświecenia dusza dostrzega tę tajemnicę w swoim sercu. Oddaj cześć Chrystusowi w swoim sercu, bo On tam jest. Oddaj Mu cześć w sercu swojego przyjaciela, bo On tam jest. Oddaj Mu cześć w sercu swojego wroga, bo On tam również jest. Chrystus, który unosi się nad polami bitewnymi, nie nosi żadnej flagi. Jest pierwszym z neutralnych, bo kocha wszystkich, nawet piratów pod orłem i morderców na pełnym morzu. Rzymscy żołnierze na Golgocie nie zostali przez niego przeklęci. Kiedy wziął na siebie ograniczenia ciała, zrozumiał ograniczenie poprzez jego przekroczenie. Nigdy nie zrozumiemy żadnego ograniczenia, dopóki go nie przekroczymy. Kto lepiej niż on zna mękę rozdartego ciała, połamanych kości i poszarpanych nerwów? Jeśli chcecie używać znaków i symboli, medytujcie nad krzyżem Chrystusa. Krzyż Chrystusa jest wystarczająco doniosły, aby medytować nad nim przez całe życie. Czyż ten jedyny sam nie powiedział na krzyżu: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią? Nic w kazaniu na górze, nic w świętych zapisach Wschodu, nic w archiwach całego świata nie może się równać z tymi ośmioma słowami pod względem wielkości i duchowego znaczenia. Spotkałem mistrza z Galilei i utrzymywałem z nim komunię. Był człowiekiem i Bogiem. Świat potrzebuje go teraz. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Pamiętaj słowa człowieka Boga. Przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Jeżeli zainteresował Cię ten temat, to możesz zapoznać się ze wszystkimi przekazami zmarłego sędziego Davida Pattersona Hatcha na tym kanale. Jest już także dostępne polskie wydanie pierwszego tomu listów pod tytułem Listy od Umarłego. Szczegóły w opisie filmu i komentarzu pod filmem.